Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Powiadam wam, którzy słuchacie, miłujcie waszych nieprzyjaciół, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą, błogosławcie tym, którzy was przeklinają i módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Jeśli cię kto uderzy w policzek, nadstaw mu i drugi. Jeśli zabiera ci płaszcz, nie broń mu i szaty. Dawaj każdemu, kto cię prosi, a nie dopominaj się zwrotu od tego, który bierze twoje. Jak chcecie, żeby ludzie wam czynili, podobnie wy im czyńcie. Jeśli bowiem miłujecie tylko tych, którzy was miłują, jaka za to należy wam się wdzięczność? Przecież i grzesznicy okazują miłość tym, którzy ich miłują. Jeśli dobrze czynicie tym tylko, którzy wam dobrze czynią, jaka za to należy wam się wdzięczność? I grzesznicy to samo czynią. Jeśli pożyczek udzielacie tym, od których spodziewacie się zwrotu, jaka za to należy wam się wdzięczność? I grzesznicy pożyczają grzesznikom, żeby tyleż samo otrzymać. Wy natomiast miłujcie waszych nieprzyjaciół. Czyńcie dobrze i pożyczajcie, niczego się za to nie spodziewając. A wasza nagroda będzie wielka i będziecie synami Najwyższego, ponieważ On jest dobry dla niewdzięcznych i złych. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane, miarą dobrą, ubitą, utrzęsioną i wypełnioną ponad brzegi wsypią w zanadrze wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wy mierzycie. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia, po raz kolejny możemy powiedzieć, że ta Ewangelia nijak, nijak nie pasuje do życia. Seba, słyszysz? Miłuj swego nieprzyjaciela. Masz jakiś nieprzyjaciół? Nie masz. To dobrze. A ty, Piotrek? Masz ludzi, którzy ci źle życzą?
Może ktoś tam się znajdzie.
Może się znajdzie. Adrian, a ty? Masz takich. I teraz Jezus mówi, miłuj nieprzyjaciół. Więcej. Jezus mówi, pożyczaj temu, od którego się nie spodziewasz pożyczki. Oddania tej pożyczki. No weź, no to jak to dzisiaj interes zrobić? Nadstawiaj policzek, jak ktoś cię tłucze. No jak to nadstawiaj? Trzeba się bronić. Miałem takiego znajomego księdza, mam znajomego takiego księdza. Tak się złożyło, że pożyczył ode mnie pieniądze. Umówiliśmy się na odpowiedni czas, przekazałem mu pieniądze. Umówiliśmy się, że wtedy i wtedy te pieniądze odda. Minął przypisany czas, a on nic. Mało tego, przyjechał na kawę, rozmawiamy o tym, o tamtym, nic o kasie. Więc tak jeszcze poczekamy jakiś czas i mówię, słuchaj, chyba inaczej żeśmy się umówili. A no tak, no tak, no tak, dobrze, przywiózł. Zrobił tak jeszcze drugi raz, zrobił tak jeszcze trzeci raz. I po trzecim razem, kiedy znowu nie dotrzymał słowa i dopiero po jakimś czasie pieniądze oddał, mówi do mnie, mam nadzieję, że nie straciłem przyjaciela. Mówię, przyjaciela czy kolegi nie straciłeś, ale straciłeś możliwość pożyczenia pieniędzy. No ktoś powie, no to ładnie, no to dyrektor to czyta Słowo Boże, robi zupełnie odwrotnie. Ale gdyby tak uczciwie poczytać to Słowo Boże, to jest taki fragment w Ewangelii, kiedy Jezus jest policzkowany. Pamiętacie, kiedy to było? Ktoś pamięta?
Ja pamiętam.
Kiedy, Łukaszu?
Kiedy właśnie został wystawiony przed sąd i żołnierz go spoliczkował i on powiedział: patrzcie, dlaczego mnie bijesz?
Tak. Jeśli źle powiedziałem, udowodnij, a jeżeli dobrze, dlaczego mnie bijesz? Tak? To był u arcykapłana przed sądem u Piłata, najpierw sąd Sanhedrynu i tak dalej, i tak dalej. Czyli zaraz, nadstawiać ten policzek czy nie? Być fajtłapą, pierdołą, po której wszyscy skaczą, czy umieć się postawić? O co w tym wszystkim chodzi? Co to znaczy nadstawić policzek? To znaczy nie próbuj działać tak jak ten człowiek. Jeżeli ktoś cię bije i ty go będziesz bił, to tak naprawdę nie różnisz się od tej osoby. I wchodzisz z ofiary, stajesz się katem. Ale możesz zastopować tą przemoc. Możesz powiedzieć, nie życzę sobie tego. A jeżeli nie jestem w stanie samemu to zastopować, to jestem w stanie odezwać się do ludzi, którzy są w stanie zastopować tego człowieka. Zawsze mogę unikać tego człowieka. Mogę od niego uciekać. Przeszkadzasz. Przeszkadzasz. Zawsze mogę od niego uciekać. Zawsze mogę zastopować, a jeżeli nie, mogę iść w obronę, po obronę. Ale ktoś nie ma prawa naruszać mnie. Jezus zapytał, czemu mnie bijesz? Co złego zrobiłem? Udowodnij. Nie nastawił drugiego policzka. To, co Jezus sobie sam zaprzecza? Nie. Jezus mówi, kochaj bliźniego jak siebie samego. Najpierw siebie ukochaj. I z miłości do mnie samego płynie to, że ja Ci nie pozwolę mnie wykorzystywać, ja Ci nie pozwolę mnie bić, ja Ci nie pozwolę, nie wiem, właśnie mnie oszukiwać. Nie dlatego, że nie jestem w stanie się odegrać, tylko jeżeli Ci pozwalam tak robić, to tak naprawdę Ciebie niszczę. I dlatego mogę powiedzieć, czemu mnie bijesz. I dlatego nie będę Ci bił, jak Ty mnie bijesz. Nie będę Ci złem odpłacał za Twoje zło, bo to tylko zrobi machinę kuli śnieżnej, to jeszcze mi mocniej odda, to ja mu jeszcze mocniej i zaczyna się. Tylko ja to zastopuję. Nie. Nie chcę robić tak jak Ty. To jest też istota, dlaczego Kościół zdecydował się w katechizmie, mówiąc o tym, że nie ma kary śmierci, nie powinno być kary śmierci. Papież Franciszek bardzo mocno, definitywnie to powiedział. Bo w katechizmie jest trochę tak delikatnie powiedziane, że jeśli inne środki zaradcze nie pozwolą obronić społeczeństwa, społeczeństwo ma prawo zarządzić karę śmierci. Tak naprawdę w naszych warunkach codziennych to jest niemożliwe, żeby się gościa nie odseparować, czy gościówy, żeby nie zagrażał. To nie ma problemu, dlatego nie ma potrzeby stosować kary śmierci. Tak? Natomiast ja nie chcę z ofiary stać się katem. Jeżeli ja wykonuję karę śmierci, nawet ta kara śmierci jest uprawniona, to staje się za mordercą. Nawet zgodnie z prawem staje się mordercą. Dlatego trzeba umieć postawić tamę. Nie. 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 Tak nie można. Tak się nie robi.
I teraz łatwo powiązać, zobaczcie, Jezus mówi o miłości nieprzyjaciół, ale można powiedzieć inaczej. Jak poznać przyjaciela? Wtedy, kiedy jest ci w stanie postawić granicę. Dlaczego? Bo tobie mu wtedy na tobie zależy. Nie wiem, czy już mówiłem ten przykład, mogę się powtarzać w starszym wieku. Bardzo, jedna z najlepszych klas, jakie uczyłem w elektryku przez 15 lat. Naukowo tak o, ale jako ludzie z nimi można było konie kraść. Jeździliśmy w góry wielokrotnie. Po wielu, wielu latach sytuacja, bo oni przyjeżdżają do mnie. Sytuacja. Jeden z nich ma dziewczynę. Dziewczyna prowadzi się naprawdę słabo. Nie mówię o sprawach tylko łóżkowych, ale o sprawach takich, że ona proponuje picie, prowokuje do picia i tak dalej. Impreza na pierwsza. Jeden z nich mówi, proszę księdza, jak to on jest ślepy, on nie widzi tego. Wszyscy widzą, tylko on nie widzi. On jest zaślepiony, jest zakochany w tej dziewczynie, bo to jest jego pierwsza dziewczyna, super, on się czuje wybrany i tak dalej. Nic nie widzi, co ona wyprawia więcej. Oni już nie chcą nawet z nimi jeździć razem, bo nie chcą już nawet znosić tej obecności. Ja mówię, idź mu to powiedz. Proszę księdza, stracę przyjaciela. Mówię, nie, nie, nie. Ty już straciłeś przyjaciela. Gdybym ja widział, że mój przyjaciel idzie w bagno i gdybym się na to patrzył i bym powiedział, nie powiem mu tego, bo stracę przyjaciela, to ja wcale nie byłem jego przyjacielem. Przyjaciel ci powie nie. Słuchaj, tak się nie robi. Słuchaj, zachowaj się jak świnia. Zachowaj się jak głupek ostatni. Weź się ogarnij, tak nie można. Banda ma wspólny interes. W przyjaźni nie ma wspólnego interesu. Jest wspólne upodobanie jakichś wartości. Zasadnicza różnica. Łączą nas wartości. Prawda, piękno, dobro. Przyjaźń jest w jakimś celu. Dobrym celu, który człowiek uszlachetnia. W bandzie może być rób to, co chce. I liczy się najsilniejszy. W pierwszym czytaniu dla niektórych może nie zrozumiałem, o co tu chodzi. Jakieś mięso dla bożków, nie jeść tego mięsa, o co tu chodzi. Wiedza, miłość. Ale Paweł pokazuje bardzo jasno. Koryntianie uważali się za takich mądrych. Przecież nie ma żadnych bożków. A żeby był zwyczaj ofiarowania mięsa bożkom, to każdy logicznie wie, że jak nie ma żadnych bożków, to nie ma też, ten czyn nic nie znaczy.
Ale święty Paweł mówi, nie wszyscy o tym wiedzą, nie wszyscy trzymają taką wiarę. I mówi, ze względu na tych, którzy takiej wiary nie mają, jeżeli zobaczą ciebie, że siedzisz za stołem i jesz te mięso ofiarowane dla bożków, chociaż bożkowie nie istnieją, to ze względu na tego człowieka, który o tym nie wie, jeszcze nie przetrawił tego, nie jedz tego mięsa, żebyś go nie zgorszył. I znowu postawa przyjaźni. Nie zrobię pewnych rzeczy dlatego, bo nie chcę, żebyś przy mnie stawał się gorszy. Ja mam nadzieję, że tutaj będą tworzyć się przyjaźnie. A przyjaźń się robi wtedy, kiedy właśnie człowiek nie staje się przy mnie gorszy, tylko staje się przy mnie lepszy. Święty Grzegorz z Nazjanzu i święty Bazyli Wielki prześcigali się. Chyba oni, albo pomyliłem, ale chyba oni. Prześcigali się. Kto może więcej uczynić dla swego przyjaciela. Ale im obojgu, nie obojgu, dwóm im zależało, żeby iść do dobra. Iść do dobra. Ja się cieszę ze wszystkich takich momentów, tutaj obserwowanych w bursie, kiedy chcesz mieć na uwadze dobro drugiego człowieka. Wracam ze spotkania z rodzicami harcerskimi. I wprost powiedziane, dzisiaj nikt nikogo nie obchodzi. Nie ma relacji. Każdy sobie rzepkę skrobie. Co ma ich połączyć w tym harcerstwie? Jak ci ludzie nie chcą być ze sobą, nie interesują się sobą. Tu też może być 40 różnych satelitów, których czasami orbity się ze sobą spotkają. A to bez sensu by było tak. Po to jest pomyślana ta bursa, nie interna, tylko bursa, po to, żeby tu tworzyć przyjaźnie. A kiedy będziemy tworzyć przyjaźnie? Kiedy będzie nam na sobie zależało. Nawet kiedy będzie trzeba powiedzieć nie, tak nie można. Nie tędy droga. Słuchaj, to tak nie można. Niedawno zwrócił uwagę jednemu z was, były banany, patrzę, gość ładuje całą kiść tutaj na szyję, jeszcze w rękach coś tam próbuje. Mówię, chłopie, weź to się ogarnij. Poczęstuj się, ale są jeszcze inni. A sam bym miskę tych bananów zjadł. Super, no ale popatrz, że są jeszcze inni. Prosta rzecz. Nie? To co z tą kolację ciągle przerabiałem. Poczekaj, starczy każdemu. Nie, że pierwszy wlecisz, zabierzesz, polecisz. Pomyśl też o innych.
Nie? To jest to. To są proste rzeczy, to są tak proste rzeczy, takie malutkie rzeczy. Ale to są tak ważne rzeczy, że jak później zechcecie tworzyć relacje, później myślę, że większość z was skończy jako ojcowie, mężowie, najpierw mężowie, później ojcowie. Mam nadzieję, że taka kolejność będzie. Sama widzę, się już uśmiecha. Mężowie, ojcowie. No, Mikołaj to pewnie jako mój wikariusz tutaj skończy, to już go zostawimy. Więc to jest to. No jak można żyć w małżeństwie, myśląc tylko o sobie? I dlatego tu są ograniczenia w bursie. Jak ja niektórzy słucham, jak co mi opowiadają, co jest tam, siam, owam, no to idź tam. Natomiast tu są pewne ograniczenia. Nie wolno, nie można, nie wypada. Myślę, że jestem w ciągu tych dyrektorów, bo to się ode mnie nie zaczęło i na mnie się nie skończy, chociaż nie wiadomo, którym naprawdę zależy, żeby tu byli normalni ludzie. Może czasami wbrew światu, bo świat powie nie, no właśnie, biją cię, to bij mocniej. Daje się wykorzystać, to wykorzystaj jeszcze bardziej. Ale myślę, że jestem w ciągu tych dyrektorów, którzy mówią, no nie, to nie chodzi tylko o wspólne mieszkanie, nie chodzi tylko o wspólne spanie. Zwrócić uwagę na istotę rzeczy, że nie jesteśmy tylko dla siebie. Kochaj bliźniego jak siebie samego. Przemek, ile dałbyś radę zjeść bananów?
Nie wiem.
No tak strzelaj.
6.
6. A jakby było bananów 40, tyle byś zjadł.
No 6.
I mów kazanie. A ilu nas jest?
Nie wiem.
40. To ile zjesz bananów? Ile?
Nie wiem.
Nie wiesz? Naprawdę nie wiesz? Pomyśl, jest 40 bananów, 40 chłopaków. Ile chcesz zjeść bananów? Chcę zjeść wszystkie. A ile zjesz? Proszę? 6. To znaczy, że jeszcze długo będziesz musiał być w bursie, żebyś to zrozumiał, że wypada zjeść jednego. Chyba że Piotr ci odda swojego. Całe piętro mu odda? Maksym, ty jest niezły cwaniaczek jesteś.